Witam wszystkich bardzo serdecznie. Księga Rodzaju Ludzkiego, tom trzeci, rozdział siódmy, od osiemnastki do dwudziestego wersetu. Nie mógł wszak pojąć, jako ludzie ludzi, jako zwierzęta zabijać mają, czyż nie wiedzą, co stało się z Kainem i jaka kara go spotkała. Anioł zaś mówił dalej: przyjdą czasy, że jedni ludzie uczynią niewolnymi innych ludzi. Służyć sobie kazać będą nijakiej, no to trzeba by wpisać a, a ci, trzeba dopisać, a ci nijakiej zapłaty nie otrzymają. E, dobra, słuchajcie, ostatnio tam akcja, e, podsyła mi tutaj mój widz, jest dobrze, e, arcybiskupa Jaśka, <laughs> który tam <laughs> e, strasznie się teraz e, politykuje, zadaje się z doktorem, doktor też jest niezły artysta. <laughs> Doktor, doktor cały czas wszędzie widzi mas, masonów i, i wojnę z masonami i w ogóle przez masonów wszystko, a, przez, a nasi, nasi, e, nasi pasterze to są naprawdę, nas prowadzą w dobrym <laughs> kierunku i takie różne tam um, zabawy, tak to ujmę. Co do masonów, kiedyś już nagrałem filmik, skupię się na arcybiskupie. Arcybiskup, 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 e, jego pochodzenie, on jest człowiekiem doświadczonym wschodem. To jest doświadczony człowiek ze wschodu. Doświadczył bardzo ciężkich czasów, o czym nie mówi. Bardzo dobrze, bo nie wszyscy chcą tego słuchać, ale skupia się na obecnym życiu, relacjonuje dość dobrze. Natomiast co? Nie zdaje sobie sprawy, że jest wkręcany. <laughs> On, on nie wie, że on jest wkręcany w, pewne, w pewien mechanizm. Odprawiał mszę posoborową i słusznie. Pewnie wielu ludzi nawrócił. Sam zresztą mówi, że miał bardzo, bardzo pozytywne doświadczenia. No ale teraz odkrył starą i będzie sobie tam bełkoty uskuteczniał, bo to teraz jest takie modne. Bo, bo teraz on sobie nie zdaje sprawy z tego, że to, co się dzieje teraz w Kościele, teraz, od ostatnich, od, odkąd w sumie upadła ta żelazna, od, od osiemdziesiątego dziewiątego, ten zachwyt tą kasą, tym wszystkim, tym dobrobytem Zachodu sprawił, że rzeczywiście kapłani odeszli w kościołach od celebracji ofiary. Że z kościołów zrobiono jakieś domy imprezowe. No w tej chwili to już jest, ja już mówiłem, co, te, co, co to teraz się dzieje. Jakieś tańce, zabawy, światła dyskotekowe. No cuda nie widy, no. Ale uważam, że to nie jest, to nie ma nic wspólnego ani z mszą trydencką, ani z tą obecną. To po prostu jest zachwianie psychiczne i kompletne kompletna aberracja, czy też, nie wiem jak to ująć nawet, debilizm. Debilizm episkopatu Polski, biskupów i tak dalej, bo to oni na to patrzą, oni na to zezwalają, oni się na to godzą, mało tego, oni to promują. Ale to jest odejście również od tej mojej mszy. Ja pamiętam, jak pierwszy raz, nie wiem, dwadzieścia lat temu, trzydzieści lat temu, jestem w kościele, ktoś tam był zaproszony, jakiś, e, ja nie wiem, czy to jakiś misjonarz, już <laughs> nieważne. No i tam się nagadał, nagadał, no i w pewnym momencie klaszczemy w kościele. I mnie to mnie ciężko się zakla- było zaklaskać w kościele. Pierwszy raz. No teraz spoko. Teraz wiecie. <laughs> Nawet mnie już do tego przyzwyczaili. Ale jak ja mówię, w kościele klaszczemy, było to dla mnie, to jest świątynia. To jest świątynia ku czci. Ja chodziłem na nową mszę do kościoła, skupienie, każde słowo wyraźne, trzeba się... Yy, uważałem, że mam łączność z Bogiem. Do tej pory tak uważam, że, że składam ofiarę. No a teraz w kościołach jest jakieś klaskanie, jakieś coś. I wracam do tego arcybiskupa. O czym ten człowiek opowiada, że tam ludzie z sobą się bawią. To nie jest... Tego nie ma w nowym, w prawidłowej mszy, obecnej. To jest wszystko wymyślone tylko po to, żeby <laughs> po prostu, że Kościół to jest tylko jednym z wielkich, mówimy o budynku, wszyscy zapominają, że to są, chodzimy o ludzi, że to jest tylko jeden z, z wielu budynków architektury miejskiej i tak dalej. Możesz sobie iść do kina, możesz sobie iść do kościoła, co to za problem? To, to, to jedna jedno wychodzi. Tak dzisiaj episkopat po, po, przykaże ludziom e, postrzegać tą świątynię. To już nie jest świątynia, ale to nie, nie ma nic wspólnego z nową mszą. Nic, to co oni teraz odstawiają. A on tutaj się wypowiada, że tam ludzie z sobą to, to. Tam jest tylko jeden, w czasie mszy świętej, masz tylko jeden w zasadzie gest. Przekaż się znak pokoju i tylko tyle się patrzysz na ludzi. Reszta się nie to wchodzi. To jest tylko jeden, jeden szczegół. A on tu opowiada, że teraz się spotykają, że tam sobie jakieś tam odstawiają szopki. Facet, facet, facet się zakręcił. Napisał jakieś tam dziwne książki. Nie wiem, nie, ja tam nie zamierzam tego czytać. Po tym, co, co słucham, co on gada. Ale fajnie gada. Powiem szczerze, że fajnie gada. <laughs> Doktor, doktor też fajnie gada. Doktor, doktor teraz krytykował, a to też mi podesłał właśnie widz. Skrytykował Bergoglio słusznie. I widzicie, pomimo, że nie zgadzam się z doktorem w wielu rzeczach, nie zgadzam się z różnymi, to jeżeli ktoś dobrze zrobi. I, on, i ten doktor na przykład, on skrytykował Bergoglia dobrze, chociaż mówię, to, to, to nie ma większego sensu i znaczenia. To, to co, że Bergoglio zakazał tego odprawiania tego rytu. To, to nie ma żadnego znaczenia. W tym, co się teraz dzieje, i powrót do tego rytu też jest jeszcze gorzej, bo to jest odwracanie kota ogonem. Nie, nie, oni, zobaczcie, o właśnie, oni we dwóch odwracają kota ogonem, bo oni zaczynają krytykować obecną mszę, nie widząc e, Nie widząc e, sprawców tego. Oni nie widzą sprawców. Dlaczego tak się dzieje? Oni widzą, dla, dlaczego tak się dzieje. To wina jest mszy, wina. A, a w konsekwencji, no to jakby ich obydwu posłuchał, to wina jest Ewangelii. To wszystko jest wina Boga w sumie i tak dalej. Wróćmy do jakiegoś tam starego bełkotu, będzie dobrze. Tam to dopiero było dobrze. <laughs> Ja zawsze powtarzam, ten bełkot trydencki to doprowadził do, do wojen miliard, dziesiątek, jak nie setek milionów ofiar, stosów i tak dalej. A, a oni teraz próbują zwalić winę na nową mszę. To winą, co się teraz dzieje, ten, ten pseudoekumenizm, bo to jest też fałszywa narracja, e, odkręcają, że to jest wina, wina, wina proceduralna. To jest wina proceduralna, że ta procedura, idziesz do kościoła, że tam kościół, że ksiądz tam raz stanął bokiem, raz tyłem, raz to, jak, jakby to miało jakiekolwiek dla Boga znaczenie, <laughs> słuchajcie. To jest, to jest odwraca, odwracanie i oni według mnie we dwóch to oni więcej robią krzywdy wierze katolickiej niż dobra, bo fajnie gadają, obcykani są, wykształceni, z tytułami i tak dalej, natomiast to nic dobrego, nic dobrego, no ale nie, no mówię, ale jeżeli, może tak, może, może tak, dobra, może i robią coś dobrego, może rzeczywiście ktoś, kto szuka, nie jest ani katolikiem, ani wierzącym, ale szuka gdzieś, widzi, że coś jest i, i natknie się na nich i, i przeczyta tam sobie jakąś Ewangelię i zacznie myśleć, no to może to jest pozytyw. To akurat muszę przyznać, że jeżeli em, kogoś natchną, nawrócą, e, albo nawet otworzą mu um, myśl, umysł, myślenie, no to jest pozytyw. To w takim razie daję im <laughs> tutaj łapa do góry. Zresztą ja teraz e, dałem suba, bo doktora to mam już zasubskrybowanego, ale dałem teraz Jaśkowi suba, bo nie wiedziałem, że ma swój kanał. I łapa do góry. <laughs> Dla zasięgu, dla zasięgu. No niech chłopaki działają, piszą te książki i tak dalej. Ale, ale w większości jednak jestem w stosunku do nich krytyczny. Dobra, na razie.